Mówi się, że Konrad Forenc to utalentowany bramkarz, być może najlepszy w Polsce w swoim roczniku. Ile czasu musi minąć, żebyś dostał tą symboliczną bluzę z numerem 1 w Zagłębiu Lubin i byś grał w podstawowym składzie miedziowych?
To znaczy pierwszym moim celem jak na razie jest wrócenie do dyspozycji, wrócenie na boisko, bo przechodzę rehabilitację, to mi się ciągnie 8. tydzień. Myślę, że za 2 tygodnie będę mógł już wyjść na boisko w 100% i potem myślę, że od przyszłego sezonu zacząć walczyć o pozycję w bramce Zagłębia Lubin.
Pytam o to właśnie, kiedy ujrzymy Cię w bramce miedziowych, bo Twój kolega, rówieśnik Damian Dąbrowski od kilku miesięcy jest podstawowym piłkarzem Zagłębia Lubin. W przypadku Dąbra to szczęście czy umiejętności?
To jest na pewno umiejętności, bo Dąbra pokazuje się na boisko z bardzo dobrej strony. Coś było widać wcześniej, że naprawdę ma w sobie talent i on nie gra słabych meczów, on cały czas gra właśnie na równym, bardzo dobrym poziomie i o tym się teraz przekonujemy, że to jest naprawdę wartościowy piłkarz naszego zespołu.
Grzegorz Sandomierski, uznawany za najlepszego bramkarza w Ekstraklasie, ma niespełna 22 lata. W lidze zadebiutował w Twoim wieku. Ty dotychczas siedziałeś jedynie na ławce rezerwowych, czy aż na ławce rezerwowych w Ekstraklasie. Nie miałeś okazji zadebiutować w lidze? Rozczarowany?
To znaczy nie, na pewno nie jestem rozczarowany, bo czuję w sobie, że moja szansa nadejdzie i czy to będzie prędzej, czy później, wiem, że muszę wyjść, pokazać się z dobrej strony. Po prostu utrzymać to miejsce, jeżeli naprawdę będę w tak dobrej dyspozycji, że trener na mnie postawi. Ja po prostu wyjdę na boisko, zrobię swoją robotę i potem będę z niej rozliczany. Myślę, że to nastąpi za jakiś najbliższy czas i w przyszłym sezonie postaram się o to, aby stanąć w bramce Zagłębia.
W Twoim wypadku ten sezon to prawdziwa sinusoida. Kiedy jesteś w formie, doznajesz urazu, później wypadasz ze składu, przechodzisz rehabilitację. Masz za sobą już uraz głowy, po którym straciłeś przytomność, masz operację łąkotki. Konrad, czy ta rehabilitacja, którą zmuszony jesteś przechodzić, to w Twoim wypadku pewna nauka i lekcja wytrwałości?
No to znaczy z pewnością tak, bo z tym razem będzie trzeba troszeczkę bardziej uważać, chociaż to akurat tak się złożyło, że z dużego przypadku stało mi się ten uraz, że Noga została przygnieciona i ja chciałem szybko wstać, wznowić akcję, a to niestety została noga w miejscu i niestety wyszło jak wyszło, że łąkotka mi pękła. No i trzeba po prostu teraz poczekać. No trudno, było, minęło, całą tą rundę mam z głowy, ale ciężko będę pracował, aby wrócić do jak najlepszej dyspozycji, jeszcze lepszej niż była i po prostu pokazać każdemu, że warto na mnie stawiać.
Konrad Fabiański, Szczęsny, Tytoń to bramkarze, którzy w dość młodym wieku wyjechali z Polski do mocniejszych lig i na pewno oni nie żałują tych decyzji. Dlaczego młodzi bramkarze szkoleni bądź co bądź w Polsce decydują się na taki krok? I czy ty też już o tym myślałeś, czy jednak chciałbyś pograć trochę w Zagłębiu Lubin, umocnić swoją pozycję w lidze, pokazać się z dobrej strony i wtedy ewentualnie wypłynąć na te szersze wody?
To znaczy zawsze będąc jeszcze małym chłopcem stawiałem sobie cele, każdy po kolei, aby osiągnąć dany poziom, zagrać najpierw, wiadomo jak to było w juniorach młodszych, potem w juniorach starszych, potem grało się jak byłem w Oławie w trzeciej lidze, teraz przyszedłem do Zagłębia, zagrałem najpierw w młodej ekstraklasie, potem już można powiedzieć, że poczułem ekstraklasę, usiadłem na ławce pierwszy raz, drugi raz, potem kolejny. No i te cele, wiadomo, stawiam sobie przed sobą coraz to większe. No i wiadomo, teraz jest celem, żeby pierwsze co wrócić do zdrowia, a potem zagrać w ekstraklasie, no i się w niej utrzymać. Myślę, że wszystko jest przede mną, a że bramkarze właśnie wyjeżdżają za granicę, to na pewno jest to, że mamy w Polsce dobrą szkołę bramkarską. No i to jest jakaś tam perspektywa za jakiś czas, że wyjechać i naprawdę można grać za granicą i to właśnie wymieniłeś te przykłady tych zawodników, że widać, że można. Ja myślę, że najpierw muszę pograć tutaj, pokazać się z dobrej strony, naprawdę być jak najlepszym zawodnikiem i teraz myślę, że będę do tego dążył, aby ku perfekcji.
Konrad, teraz zejdźmy na ziemię. Od kiedy trener Urban jest szkoleniowcem pierwszego zespołu, ciebie nie widział w akcji, a nawet w treningu. To trochę trudna sytuacja dla ciebie.
No zgadza się, z początku nie było mi łatwo, bo wiadomo, przychodzi nowy trener, nie znam, jestem młody, no i różnie może postąpić już będąc właśnie z poprzednim sztabem, oni wiedzieli, że w jakimś tam stopniu można na mnie liczyć. Próbowali mnie w sparingach, grałem wiele, ale niestety trafił się uraz, no i trzeba było się z tym pogodzić. Po jakimś czasie sobie zdałem sprawę, że no trudno, tak widocznie musiało być, mam teraz szkołę, no trzeba to nadrobić, przede mną matura, egzamin dojrzałości, no i następnie później kończy się szkoła, jakiś tam etap w życiu. Teraz widocznie to był taki znak, że muszę bardzo mocno się postarać i pokazać wszystkim, że jestem najlepszy.
Wspominałeś o szkole, niebawem matura. Oprócz tego przechodzisz rehabilitację, pracujesz indywidualnie z fizjoterapeutą. Mówiłeś, że niedługo wracasz do treningów z zespołem. Chyba ostatnio jesteś bardzo zajęty, a czego można Tobie życzyć na ten najbliższy okres, oprócz zdrowia, dojścia do pełnej dyspozycji i zdania matury?
To znaczy, no, tak jak powiedziałeś, przede wszystkim zdrowia i zdania matury, no to są teraz takie, można powiedzieć, dwa moje najbliższe cele, jakie chcę osiągnąć. Później będzie przerwa, jak zakończymy rundę. No i żeby przede wszystkim życzyć mi, aby w tej przyszłej rundzie nie zdarzały mi się kontuzje. Bardzo dużo szczęścia, bardzo dużo zdrowia i abym po prostu trzymać za mnie kciuki, aby wszystko było dobrze i no i po prostu, żebym być może stanął w bramce Zagłębia Lubin.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.